I don't mind going out on deck as a deckhand.
Nie chcę pracować na pokładzie.
I am here to be a captain in training, and I just take this as part of the training course.
Jestem tu jako szyper na przyuczeniu. Czy to część szkolenia?
And it would really help, even if it's just doing one thing a pod, it's one less thing.
Bardzo by pomogło, gdybyś była na dole.
I mean,
Roger that.
Rozkaz.
life jacket is mandatory.
Kapok obowiązkowy.
Okay, be safe.
What's up, Dad?
Co jest? Co ty tu robisz? Szyper na pokładzie. Takie życie, panowie.
Yeah, she knows what she's doing.
Ona wie, co robi.
It's good. It's good to have her out there.
Dobrze, że jest tu z nami.
I know her dad would be proud.
Jej ojciec byłby z niej dumny.
Gary's looking down right now saying, that's my girl.
Na pewno na nią patrzy z góry.
I hope it stays that way the whole string.
Oby cała seria była taka. Na łowiskach krabonów.
Got another mile or so to go.
Zaraz zaczynamy. Na pokładzie Northwestern.
This is that northern string we're coming up on.
To seria, którą Jake zrzucił bardziej na północ.
This is where Jake made his move farther up the hill. He took a gamble.
To ryzyko.
I think it's gonna be good. You know, you gotta look at it like this.
Będzie dobrze.
I take risks, you take naps.
Popatrz na to w ten sposób. Ja ryzykuję, a ty masz czas na drzemkę.
I don't mind taking a nap while you're doing heavy lifting.
Nie mam zamiaru spać, gdy ty łowisz.
Go ahead.
Tak, mów.
No, we've got the numbers straight. We had them straight before we left town.
Nie, mamy limit. Wszystko było ustalone przed wyjściem z portu.
We're not moving any quota.
Niczego nie zmieniałem.
Really?
Serio?
Mister Anderson?
Pan Anderson?
Okay, let me get this straightened out here.
Dobra, zaraz to wyjaśnię. Pa.
You know who that was?
Wiesz, kto dzwonił?
That was our co-op manager.
Nasz koordynator.
I mean, are you literally trying to move your crab off the boat now, this late in the game?
Naprawdę próbujesz zabrać nam swój limit teraz?
I was merely asking questions.
To było tylko pytanie.
Nothing's happened yet, Sid.
Jeszcze nic się nie stało.
I, there's a job offer for the Titan Explorer to run the boat as a captain.
Mam ofertę szyprowania na Titan Explorer.
Yeah, you leverage the quota that you have here to get a job there.
I żeby dostać tę robotę, zabierasz nam swój limit?
Bottom line, that's what you did.
I should be able to ask questions about quota.
Chyba mogłem spytać o mój limit.
It's mine.
Of course it's your money. That's why you're here.
Tak, to twoje pieniądze,
So we
And they can
dlatego tu jesteś.
can catch your quota and be done.
to manage my money. That is not, no.
I hired you here as a favor to you.
Mieliśmy wyłowić twój limit i cześć.
You're treading water.
This is not.
Jesus Christ, you were sinking at the dock.
Zatrudniłem cię, żeby ci pomóc. Byłeś w czarnej dupie.
I needed to know if I could move the quota because there's a captain's job available.
Musiałem wiedzieć, czy mogę przenieść mój limit, bo chodzi o etat szypra.
And all you had to do is tell me, I'm right here.
Wystarczyło spytać, ja jestem tutaj.
Why would I tell you when you we have other things to worry about?
Ale były inne rzeczy, o które trzeba się było martwić. Po co?
Because I need to know everything that
Bo muszę wiedzieć
Why do you need to know if
goes on.
o wszystkim, co się dzieje.
I am getting a job?
Because that's the way I am.
Po co miałbyś wiedzieć, że bo jestem szyprem?
Do you really want me to be here on the port side?
Naprawdę chcesz, żebym siedział w tej sterówce?
I am merely looking at opportunities and trying to take care of myself and my family.
Szukam okazji, bo chcę się zatroszczyć o siebie i o rodzinę. Czy to coś złego?
I mean, can you really blame me?
Do you think if we get to town, these guys are gonna give you the spot?
Naprawdę sądzisz, że dostaniesz tę robotę?
I think, yeah.
Myślę, że tak.
I get it. I understand what you're trying to do, and I'm behind you, okay?
Rozumiem, co starasz się zrobić. Jeśli czeka na ciebie robota, to trzeba iść do portu.
Bottom line is, if you got a job waiting for you at the dock, then we better get to the dock.
Thanks for understanding.
Dzięki, że mnie rozumiesz.
I get it.
Rozumiem.
All right, buddy, let's get you to town.
A więc płyniemy do portu.
All or nothing. If it bombs, it's all Jake's fault, by the way.
Wóz albo przewóz. Jeśli będzie buba, to będzie wina Jacka.
<laughs> Oh,
Yeah!
it looks good.
Jest dobrze.
There you go.
I told Better than what we've been seeing.
No proszę, mówiłem? Świetna końcówka rejsu. Tak jest.
Oh my God.
Gut was right on this one, pal.
Przeczucie cię nie myliło.
That one's big. That one is big.
To jest piękna klatka.
That's, that's big.
Beautiful.
Oh, what? That's big. That's big.
Jest piękna.
Oh my God. Look at that thing, man.
Raju, widzicie te sztuki?
We're gonna get you in on time.
Będziesz w porcie na czas. Mamy kraby.
Oh, that looks really good.
Doskonale.
The pressure's on.
Ale zbliża się sztorm.
The storm is on its way. We're just trying to get it done as fast as we can.
Trzeba się sprężać. Anna Seabrook.
How you feeling?
Jak się czujesz? Dobrze.
You keep ice on it?
Przykładałaś lód? Oczywiście.
Okay.
To świetnie, ale musimy łowić.
Well, we're on some crab. It's a big string. I mean, I hate to push you, but I need you.
Nie chcę naciskać, ale jesteś potrzebna.
Okay. Are you okay, really? All right, baby.
Rozumiesz?
I do love you. I do care.
Martwię się o ciebie, ale idź im pomóc.
All right. Well, get back out there. Give him a hand. So, okay. Well, I'm proud of you, baby.
Jestem z ciebie dumny, ale nie szalej.
Okay. Just take it easy. If it hurts, stop working.
Jak będzie coś nie tak, to odpuść.
Okay. Just let me know. All right. I love you.
Szyper Nielsen dała Megan czas na dojście do siebie.
Okay. All right. Well, she's going back out.
W porządku, powiedziała, że da radę.
She said she's good to go.
Ale teraz musi wracać na pokład i pomóc reszcie załogi, bo dostawa już za kilka dni.
I mean, we really need her. The crab are on the table.
Jest nam potrzebna. W sortowaniu jest najlepsza.
And she's the best sorter out there.
Yeah, no.
Wiem.
We got Megan.
Jest Megan.
Hey, there she is.
She's hurting.
O, jest.
She doesn't feel good, but after popping her hip out of place, putting it back in, she's still going out on deck.
Wciąż ją boli i nie czuje się najlepiej. Ale biodro ma nastawione, więc może wracać na pokład.
I think it's super rad.
See, I don't want her to get hurt.
Nie chcę, żeby coś jej się stało.
I want her to heal.
Chcę, żeby doszła do siebie.
I just want her to do any anything she can do to help without straining herself further.
I chcę, żeby nam pomogła, nie robiąc sobie krzywdy.
Hey, what's up, Meg? How you
Jak się czujesz, Meg?
Going through it right now.
Szczerze, jest tak sobie.
Painful, but I'm just working through it.
I'm sorry.
Przykro mi.
I am glad you're back.
Ale dobrze, że wróciłaś.
Oh, it just like spasms up.
To jakby skurcz.
Dude.
Even though she's not a hundred percent out there, the operation is already moving faster.
Z Megan praca na pokładzie idzie szybciej.
This is the last string of the day.
To ostatnia seria na dziś, bo pogoda się psuje.
We got this weather coming on us. We have forty-eight hours before we gotta leave to make the offload.
A z dostawą krabów idziemy za czterdzieści osiem godzin.